Stary Testament. Scenariusz. Muzyka. Współpraca. Reżyseria. Cudowne przejście przez Morze Czerwone.
When the Pharaoh allowed the Hebrews to leave, they did not take the shortest route through the land of the Philistines, as the Lord had advised against it.
Kiedy faraon pozwolił nareszcie Hebrajczykom odejść, nie poszli oni najkrótszą drogą poprzez ziemię Filistynów, ponieważ Pan im ją odradził.
It's better to avoid the people facing a war would repent and go back to Egypt.
Żeby lud na widok czekających go walk nie pożałował czasem i nie wrócił do Egiptu.
And so the Lord led his people across the desert towards the Red Sea.
Bóg więc prowadził lud okrężną drogą pustynną ku Morzu Czerwonemu.
The number of Hebrews increased as tribes joined them on their march to the Promised Land.
Liczba Hebrajczyków wciąż rosła, ponieważ po drodze do ziemi obiecanej dołączały się do nich różne inne rody.
The Lord traveled ahead of them to ease their march.
A Pan szedł przed nimi podczas dnia jako słup obłoku, by ich prowadzić drogą, podczas nocy zaś jako słup ognia, aby im świecić.
During the day, he brought a vortex of cloud, and at night, a pillar of fire to light their journey. A group of Hebrew knights, led by a young man called Caleb, preceded the wagons to patrol the places where the Hebrew caravans had to pass.
Karawanę poprzedzała grupa hebrajskich wojowników pod wodzą młodzieńca zwanego Kaleb, mająca za zadanie sprawdzić drogę, którą karawana miała przejść.
The Israelites departed from Succoth and encamped at Etam, at the edge of the desert.
Izraelici wyruszyli z Sukot i rozbili obóz w Etam na skraju pustyni.
Good.
Prrr.
Hey, Shafat, you still here?
Szafat, ty ciągle tutaj?
You had to accompany the eldest of the tribe.
Musisz dołączyć do starszyzny rodu. Kalebie, czy ty naprawdę masz zamiar iść tam, dokąd chce zabrać nas Mojżesz?
Caleb, do you really want to go where Moses is taking us? We're free now. Why do we still have to walk?
Przecież jesteśmy wolni, dlaczego mamy iść dalej?
Let's go away. The sea's nearby.
Odłączmy się.
Let the tribes and families that compose them go each their separate ways and us too.
Morze jest niedaleko. Niech rody i tworzące je rodziny rozejdą się każda w swoją stronę, a z nimi i my.
We are a nation.
Ale jesteśmy jednym narodem.
Moses brought us out of Egypt, and he will lead us where God wants.
Mojżesz wyprowadził nas z Egiptu i powiedzie nas, dokąd chce Bóg.
If I don't stay united, now it will be the end.
Jeśli nie pozostaniemy razem, to będzie koniec.
We have to trust our prophets.
Musimy ufać swym prorokom.
Moses and Aaron? Are you talking about them?
Mówisz o Mojżeszu i Aaronie?
They're only magicians.
Ależ to zwykli kuglarze.
They brought us out of Egypt, and now we're free.
Wyprowadzili nas z Egiptu, więc teraz już jesteśmy wolni.
You must all obey Moses.
Wszyscy musicie być posłuszni Mojżeszowi.
Shafat, calm down.
Szafacie, uspokój się.
You should be ashamed of yourselves.
Powinniście się wstydzić. Nie plamcie krwią naszej wolności.
Don't stain our freedom with blood.
The Hebrews left Etham.
Hebrajczycy wyjechali z Etam.
The Lord again traveled ahead of them.
A ciągle prowadził ich Pan. W ciągu dnia wskazywał im drogę słupem obłoku, a nocą słupem ognia.
During the day, he led the way with a vortex of clouds, and at night with a pillar of fire.
Powiedz, Seturze, co to za ogień przed nami?
Sethor, what is that fire that precedes us? It's the light of God which leads us and never abandons us.
To Boże światło, które nas prowadzi i nigdy nas nie zawiedzie.
And who did you know that from?
A skąd to wiesz?
Miriam, Aaron and Moses' sister, told me.
Od Miriam, siostry Arona i Mojżesza.
She knows it.
Ona wie.
I don't believe a woman, that's sorcery.
A ja nie wierzę kobiecie. To jakieś czary.
We all know very well that Moses and Aaron are magicians.
Wszyscy dobrze wiemy, że Mojżesz i Aaron to magicy. Miriam, Miriam!
Miriam, let me on your wagon.
Miriam, weźmiesz mnie na swój wóz?
Have you seen my son by chance?
Czy widziałeś gdzieś mojego syna?
I've been looking for him all day and I can't find him.
Cały dzień go szukam i nie mogę znaleźć.
Where is he hidden?
Gdzież on mógł się schować?
There he is!
Tam jest.
He's sleeping.
On śpi.
The Prince of Edom allowed us to camp out of town for one day.
Książę ziemi Edom pozwolił nam rozbić tu na jeden dzień obóz. Wio, wio!
And so the Hebrews camped for one night at Edom.
Tak więc Hebrajczycy obozowali jedną noc pod Edom.
What's going on?
Co tu się dzieje?
Oi! Oi! You wanted to kill me, didn't you?
Chcieliście mnie zabić, tak?
Is this what you wanted?
Tego właśnie chcieliście.
To stain our freedom with blood?
Splamić krwią naszą wolność.
Miriam, co się dzieje?
Wait, Phineas. Be patient for a moment and you'll see.
Cierpliwości, Finesie, zaraz zobaczysz. To chłopiec!
A child is born in Israel, the first to be born free after such a long time.
Narodziło się dziecię Izraela, pierwsze od tak dawna urodzone jako wolny człowiek.
Is the hope of our people.
Oto nadzieja dla naszego ludu.
May the glory of the Lord shine on Israel.
Niech chwała Pana spływa na Izrael. Panie, spójrz na syna Ebera i Noach.
Look at the son of Eber and Noah.
Niech to dziecko od dziś nosi imię Baruch, co znaczy błogosławiony.
This child will be named Baruch, which means blessed.
This is the son that Eber gave to Noah.
Oto syn, którego Eber dał swojej Noach.
Look at him.
Patrzcie! Niech imię Jahwe będzie pochwalone na wieki.
May the name of Jehovah be blessed forever. Hooray, Baruch!
Wiwat Baruch!
This is a good omen for the people of Israel.
Niech żyje Izrael!
Play some music. We've got one more reason to celebrate.
To dobry znak dla ludu Izraela. Zagrajcie coś. Mamy jeszcze jeden powód do świętowania.
You let them go!
Ty ich wypuściłeś.
Why did you let them leave?
Dlaczego pozwoliłeś im odejść?
Now we don't have any Hebrew slaves to carry on our work.
Teraz nie mamy niewolników do pracy. Nie powinniśmy byli ich wypuszczać bez powodu.
We shouldn't have let them go for any reason.
You're the one who gave the Hebrews the permission to leave.
To ty dałeś Hebrajczykom pozwolenie na odejście.
Didn't you think about it?
Co sobie myślałeś? Czyżbyś zapomniał o naszych potrzebach?
Didn't you think about our needs?
It was madness, my own madness.
To było szaleństwo, moja własna głupota.
Who will serve Egypt now?
Kto teraz będzie służył dla Egiptu?
Who will build our cities and our temples?
Kto będzie budował nasze miasta i świątynie?
Where will we find good blacksmiths like the Hebrews?
Gdzie znajdziemy takich kowali jak Hebrajczycy?
Mobilize the army, 600 wagons and 10,000 men.
Zmobilizuj wojsko. Weź 600 rydwanów i 10 tysięcy ludzi.
All the wagons that Egypt possesses.
Weź wszystkie rydwany Egiptu.
We'll reach them and bring them here enslaved in chains.
Złapiemy ich i przyprowadzimy z powrotem w kajdanach.
Go!
Idź!
Forward!
Naprzód!
The entire Egyptian army, made up of 600 wagons and 10,000 men, led by the Pharaoh himself, gave chase to the Hebrews.
Całe wojsko Egiptu, złożone z 600 rydwanów i 10 tysięcy ludzi, pod wodzą samego faraona, ruszyło za Hebrajczykami w pościg.
Never before had such a majestic army been assembled.
Nigdy wcześniej nie zebrano tak wspaniałych wojsk.
Forward!
Naprzód!
The horses' hooves pounded the earth so fiercely that a thick cloud of dust arose.
Wio, wio! Kopyta koni, uderzając mocno w ziemię, wzbiły gęstą chmurę pyłu.
Quickly, move!
Szybciej naprzód! Szybciej naprzód, wio!
Quickly, move! Move!
Szybciej, wio!
The Egyptians easily closed the gap on the marching Hebrews.
Egipcjanie szybko zmniejszyli dystans dzielący ich od wędrujących Hebrajczyków.
The Hebrews, unaware of the danger, had left Edom to pitch camp by the sea at Piashiro, near Baal Zephon.
Ci, nieświadomi zagrożenia, wyruszyli z ziemi Edom, by rozbić obóz nad morzem, w Piashiro, niedaleko Baal-Sefon.
Faster!
Naprzód, naprzód, szybciej!
Quickly, move! Move!
Dostanę was, przeklęci, dostanę was i wtedy zobaczycie!
Ah! Forward, forward! Run faster! I'll find you, you fiends! I'll get you and you will see!
Podczas pościgu wściekłość faraona z upływem czasu rosła.
Pharaoh's fury increased during the chase, and he was desperate to get his hands on the Hebrew slaves and to punish them severely.
Był zdecydowany dostać hebrajskich niewolników w swoje ręce i surowo ich ukarać.
But one of the knights on watch, whose name was Hosea, realized the danger and gave the alarm.
Jednak jeden z rycerzy stojących na warcie, noszący imię Oseasz, pojął nadciągające niebezpieczeństwo i wszczął alarm.
I saw a great Egyptian army coming towards us. There are so many, so many.
Widziałem ogromną armię egipską zmierzającą w naszą stronę.
The Pharaoh leads them.
Jest ich tak wielu, tak wielu.
What will we do now?
Prowadzi ich faraon.
Let them trap us like stupid rabbits.
Co teraz zrobimy? Pozwolimy im się złapać jak stado zajęcy?
We must run away before the Egyptians get here.
Musimy uciekać, zanim Egipcjanie tu dotrą.
You're too fearful. We must face them.
Jesteście nazbyt bojaźliwi, musimy stawić im czoła.
Stupid. Moses tracked us into a trap.
Głupcze, Mojżesz wciągnął nas w pułapkę.
We've got to get out before it's too late.
Musimy się z niej wydostać, zanim będzie za późno.
Don't you want to fight? Don't you want to fight? Then go back to them.
Nie chcesz walczyć? Nie chcecie walczyć?
Go to them.
To wracajcie, idźcie do nich, proszę bardzo, już.
They're there. Go. But we will fight.
Ale my staniemy do walki.
God has freed us from slavery.
Bóg wyprowadził nas z niewoli, więc będziemy bronić naszego przymierza z Nim.
We will honor our covenant with him, and we won't allow it to be broken because of your cowardice.
Nie pozwolimy go złamać z powodu waszego tchórzostwa.
Quickly, move!
Szybko, naprzód, naprzód!
Move! I'll catch you, Moses. I'll catch you even if I have to chase you for a year.
Dopadnę cię, Mojżeszu, dopadnę, choćbym miał cię ścigać nawet i rok.
Look, my lord, the Hebrews are camping down there.
Spójrz, panie, tam w dole koczują Hebrajczycy.
It'll be very easy to get them.
Bardzo łatwo będzie się do nich dostać.
So they are trapped. Then they will finally understand who's in command.
A więc są w pułapce. Może nareszcie pojmą, kto tu rządzi.
Do not be afraid, because the great Jehovah will never allow us to be enslaved again.
Nie lękajcie się, ponieważ Najwyższy Jahwe nigdy nie pozwoli, byśmy znów znaleźli się w niewoli.
Moses, if our God has forgotten us, how do we know this is not the case?
Mojżeszu, ale jeśli nasz Bóg nas zapomniał, skąd możemy wiedzieć, że tak się nie stało?
Who can tell us if this might not be so?
Któż to może wiedzieć?
Why did you bring us to die in the middle of the wilderness?
Dlaczego nas tu przywiodłeś, abyśmy pomarli na pustyni?
If death is our destiny, it was better for us to die in Egypt.
Skoro śmierć jest naszym przeznaczeniem, już lepiej było nam umrzeć w Egipcie.
Moses, why don't you go alone and fight against Pharaoh since you're so sure that God will help you, eh? Why don't you?
Skoro, Mojżeszu, jesteś tak pewny, że Bóg ci pomoże, czemu sam nie stawisz czoła faraonowi?
Yes, Moses, go alone! Go alone!
No czemu?
Alone!
Tak, Mojżeszu, idź sam, sam.
Hear this. I will not go because Jehovah will fight for us.
Słuchajcie, nie pójdę, ponieważ to Jahwe będzie walczył za nas. A Egipcjan, których dziś widzieliście, nie będziecie już nigdy oglądać.
And the Egyptians you saw today, you will never see again. You must trust the Lord.
Musicie ufać Panu.
He always protected us and he will protect us again.
On zawsze nas chronił i ochroni nas znów.
The Lord will defend us and he will let our enemies die.
Bóg stanie w naszej obronie i zgładzi naszych wrogów.
Moses, why did you say those words?
Dlaczego tak mówisz, Mojżeszu?
I said those words because I know they will die.
Mówię tak, ponieważ wiem, że ich zgładzi.
Come kneel before me, Hosea.
Podejdź tu i klęknij, Oseaszu.
With me you defended the Lord of Israel.
Wraz ze mną obroniłeś Pana Izraelitów.
Hosea, son of Nun, your name means salvation.
Oseaszu, synu Nuna, twe imię znaczy ocalenie.
From now on, for your faith, you will be called Joshua, which means God is salvation.
Od teraz przez wzgląd na twoją wiarę zwać się będziesz Jozue, co znaczy Bóg jest ocaleniem.
Moses!
Mojżeszu, Mojżeszu!
Moses!
How will you save us? How will you save our Lord, tell me, Lord, your servant is listening to you.
Jakże nas ocalisz? Jak ocalisz swój lud? Powiedz mi, Panie. Panie, twój sługa cię słucha.
Order my people to keep going.
Rozkaż memu ludowi, aby szli dalej.
Our Lord, where are you taking us?
Panie nasz, dokąd nas prowadzisz?
To the promised land, Moses, the promised land.
Do ziemi obiecanej, Mojżeszu, do ziemi obiecanej.
And how will we reach it?
Ale jakże tam dotrzemy, Panie?
How will we do it?
When you get to the sea, lift your staff.
Jak mamy tego dokonać? Kiedy dojdziecie do morza, ty podnieś swą laskę i wyciągnij rękę nad morze i rozdziel je na dwoje, a wejdą Izraelici w środek na suchą ziemię.
Water will divide, and the children of Israel will be able to walk on the ground. Egyptians will follow them. Then they'll know that I am the Lord.
Egipcjanie pójdą za nimi, wtedy poznają, że ja jestem Pan.
We will attack them. We will push them towards the sea.
Zaatakujemy ich.
They will have to surrender and return as our slaves if they don't want to drown.
Przyprzemy ich do brzegu morza, będą musieli się poddać i wrócić jako nasi niewolnicy, chyba że wolą tonąć.
Let us go onwards!
Ruszajmy więc, naprzód!
Quickly, move, move!
Szybko, już, już, jeszcze szybciej!
Ah! Forward, forward, run faster!
Dostanę was, przeklęci, dostanę was, a wtedy zobaczycie!
I'll find you, you fiends! I'll get you and you will see! Quickly, move!
Szybciej, już!
Move! Ah!
Naprzód!
Forward, forward, run faster!
Naprzód, naprzód, jeszcze szybciej!
The Hebrews, pursued by the Pharaoh and his troops, marched towards the sea, as Moses had told them.
Hebrajczycy ścigani przez faraona i jego wojska szli w kierunku morza, jak nakazał im Mojżesz.
The vortex of clouds sent by God indicated the path to take.
Słup obłoków zesłany przez Boga wskazywał im drogę.
Suddenly, the vortex of clouds opened, and an angel of the Lord appeared to the astonished Hebrews.
Wtem słup obłoków rozwiał się i zdumionym Hebrajczykom ukazał się anioł Boży.
Come on, the angel of the Lord is with us!
Chodźcie, anioł Pana jest z nami.
Trust in your Lord.
Ufajcie swemu Panu, ufajcie swemu Panu.
Trust in your Lord. All of a sudden, thick black clouds blocked the Pharaoh's path, causing chaos in the Egyptian ranks.
Nagle ciemne, gęste chmury stanęły faraonowi na drodze, wywołując zamieszanie w egipskich szeregach.
This is a miracle of those accursed magicians.
To sztuczka tych przeklętych magików.
The Egyptian horses were afraid of the black clouds and panicked, dragging the knights over the edge of the cliff and into the sea.
Konie Egipcjan wystraszyły się czarnych chmur i poniosły rydwany z wojownikami aż poza brzeg klifu i wraz z nimi pospadały do morza.
Moses and the elders on a high cliff watched the events.
Mojżesz wraz ze starszyzną obserwowali to, stojąc na wysokim brzegu.
Moses said,
Mojżesz rzekł: Mój panie, uniosłem laskę, jak mi kazałeś.
My Lord, I lifted your staff as you commanded me.
At these words the sea began to rise and bubble.
Gdy padły te słowa, morze podniosło się i zafalowało, po czym zerwał się gwałtowny wschodni wiatr.
A strong eastern wind blew too. Moses could see now the real power of the Lord's hand.
Teraz Mojżesz mógł na własne oczy ujrzeć prawdziwą moc ręki Boga.
The elders too watched astonished.
Starszyzna także patrzyła w zadziwieniu.
Moses closed his eyes and prayed in his heart.
Mojżesz zamknął oczy i modlił się w duchu. W tym czasie morze wznosiło się i ryczało niczym ranne zwierzę.
Meanwhile, the sea rose and groaned like a wounded Animal. The rough waves divided and rose as if a hand was moving them.
Fale uniosły się i rozdzieliły, jakby wiedzione niewidzialną ręką.
It was the hand of the Lord that continued his work for the salvation of his people.
To była ręka Boga, który kontynuował swe dzieło ocalenia swojego ludu.
It took all night for the waters to part perfectly, forming two huge transparent walls.
Całą noc trwało rozdzielanie się wód, które stworzyły dwa ogromne, przezroczyste mury.
But it happened.
W końcu stało się cud.
A miracle. Moses opened his eyes, witnessed the miracle, thanked the Lord, and said,
Mojżesz otworzył oczy, ujrzał cud, złożył dzięki Panu i rzekł: w imię Jahwe, ludu Izraela, ruszajmy ku ziemi obiecanej, ku wolności w imię Wszechmogącego.
In the name of the Lord, people of Israel, proceed towards the promised land, towards freedom in the name of the Almighty.
And the children of Israel rushed through the passage with its transparent walls.
Potomkowie Izraela szli więc przez wąwóz w morzu, bali się jednak, że ryczące wody ich potopią.
They were afraid that the roaring walls of water would drown them.
Forward! May the Lord allow us to pass in time!
Naprzód, niech Bóg pozwoli nam wszystkim przejść na czas.
Hurry, hurry up!
Szybciej, pośpieszcie się.
Hurry up! Hurry up!
Szybciej, szybciej.
Hurry, hurry up!
Szybciej, nie zatrzymujcie się, musimy się śpieszyć.
Don't stop, we must be quick! Forward!
Faster!
Szybciej, już depczą nam po piętach.
Oh, look, Miriam.
Zobacz, Miriam, spójrz na te małe rybki.
The Hebrews were frightened that the water of the sea would crash down upon them at any moment.
Hebrajczycy obawiali się, że morskie wody zejdą się na powrót nad nimi lada moment.
And they worried too about the angry Pharaoh and his troops.
Bali się też rozgniewanego faraona i jego wojsk.
So they ran through towards salvation, the end of the passage.
Biegli więc ku ocaleniu, ku końcu wąwozu.
When Moses and all the other Hebrews were out of danger, they watched from a high vantage point the approaching Pharaoh.
Kiedy Mojżesz wraz z całą resztą Hebrajczyków byli bezpieczni, z wysoko położonego miejsca obserwowali zbliżające się wojska faraona.
Then they were struck dumb.
Wtedy aż zaniemówili.
The Pharaoh, followed by his troops, ran at full gallop, turning into the passage and its transparent walls.
Faraon na czele swoich wojsk w pełnym galopie wjechał do wąwozu o ścianach z przezroczystej wody.
For the Egyptians, it was now their time of revenge.
Egipcjanom wydawało się, że nareszcie nadszedł czas ich zemsty.
All the wagons ran at full speed, and the distance that separated them from their former Hebrew slaves grew ever shorter.
Wszystkie rydwany pędziły najszybciej jak się da, a dystans dzielący ich od ich dawnych niewolników kurczył się.
Moses and the Hebrews watched their impending arrival.
Mojżesz i wszyscy Hebrajczycy patrzyli na ich gwałtowny pęd.
Help!
Ratunku! Egipcjanie zabiją nas!
Moses watched calmly as the Egyptians drew ever closer.
Mojżesz spokojnie patrzył, jak Egipcjanie zbliżają się coraz bardziej.
He seemed to be waiting. Moses stretched his hand over the sea, and as the morning came, the sea regained its power.
Wydawał się na coś czekać. Nagle wyciągnął rękę nad morze, które o brzasku dnia wróciło na swoje miejsce.
The waters crashed down with a roar, engulfing the wagons, knights, and the rest of the Pharaoh's army that had entered the passage in pursuit of the Israelites.
Powracające z rykiem fale zatopiły rydwany i jeźdźców całego wojska faraona, którzy weszli w morze, ścigając tamtych. Wracajmy, wracajmy!
The Egyptians were powerless against the sea's fury and were swept to their deaths.
Egipcjanie byli bezsilni wobec wściekłości morskich wód. Wszyscy się potopili.
You cowards!
Tchórze!
The waters of the sea swallowed the Pharaoh, and the Lord's wrath drowned every last Egyptian.
Morskie wody pochłonęły faraona i zatopiły wszystkich Egipcjan. Nie ocalał ani jeden z nich.
Not one of them survived. That day, Israel saw the dead Egyptians floating in the sea, and the great power the Lord had used to destroy them.
W tym to dniu widzieli Izraelici martwych Egipcjan na brzegu morza. Gdy Izraelici ujrzeli wielkie dzieło, którego dokonał Pan wobec Egipcjan, ulękli się Pana i uwierzyli Jemu oraz Jego słudze Mojżeszowi.
From that day, the people feared the Lord, yet trusted him and his servant Moses.
Spójrzcie, jak cudownie. Nalej wina.
That's nice wine. Where do you get that from? Potatoes. Ooh, where do you get the potatoes from? Bought them at the supermarket, did you? I don't know.
Would you like to sing?
Czy chciałbyś zaśpiewać?
Come on, women, follow me.
Drogie kobiety, dziś jest dzień na świętowanie.
Today's a day for celebration. Come with me.
Chodźcie ze mną.
Come on, follow me.
Proszę, przyłączcie się do mnie.
I will sing unto Jehovah.
Będę śpiewać ku czci Pana, który wspaniale swą potęgę okazał, gdy konia i jeźdźca jego pogrążył w morzu.
Song is Jehovah, his might.
Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. On Bogiem moim, uwielbiać go będę. On Bogiem Ojca mego, będę go wywyższał. Pan, mocarz wojny, Jahwe jest imię Jego. Rzucił w morze rydwany faraona i jego wojsko. Wyborowi jego wodzowie zginęli w Morzu Czerwonym.
And the people of Israel celebrated with song and dances this, their first day of freedom.
I tak lud Izraela świętował pieśnią i tańcem pierwszy dzień swojej wolności.
Guide them by thy strength unto the abode of thy holiness. The people heard it,
A bright new day rises for the Israelis, a peaceful and hopeful day.
Dla Izraelitów wstał całkiem nowy, jasny dzień. Dzień pełen spokoju i nadziei, spokoju, bo ich egipski prześladowca nareszcie został pokonany.
Peaceful because their Egyptian persecutor had been defeated finally. Hopeful because soon, very soon, the Hebrews would reach the land that the Lord had promised to them.
Nadziei, bo niedługo, całkiem niedługo, Hebrajczycy dotrą do ziemi, którą obiecał im Pan.
By the greatness of thine arm they are still as stone, till thy people pass over, Jehovah, till thy people pass over what thou hast purchased. Jehovah shall reign.
The sea had brought about the Pharaoh's demise and the end of his evil reign.
Morze przyniosło faraonowi zgubę i położyło kres jego niegodziwym rządom. Tłumaczenie na podstawie Biblii Tysiąclecia. Wersja polska Anna Marciniak. Opracowanie wersji polskiej Rino Mediaforce. Czytał Rino Pawletta.